Cześć i serdecznie witamy w planeo. Jestem Dominik, cieszę się, że znowu się włączyliście. Wciąż tu jesteśmy. Gdzie indziej mielibyśmy być w naszym małym mieszkaniu przy naszym W C. Już sporo zrobiliśmy, uszczelniliśmy już gładź na ściany, więc znowu tutaj. Już kilka filmów się pojawiło. Dokładnie tutaj mamy naszą StrongWall, o której teraz mówimy. W X L przyklejona do tylnej ściany prysznica. W tym samym wzorze, w mniejszym formacie teraz to trafia na ściany. Jest wodoodporne, więc nie musicie się martwić. Obróbka jest bardzo prosta, więc świetna alternatywa dla płytek. Do samodzielnego wykonania proste. Co zawsze jest potrzebne, to kątownik, poziomica. Oczywiście w idealnym przypadku mamy laser, to zawsze jest najlepsze. Jeśli podłoga jest naprawdę trochę, gdzieś trochę nachylona, żeby można było to dokładnie określić. Wokół, to jest kluczowe. Ołówek, strzykawka do kartuszy, nasz klej montażowy. Tym przyklejamy to do ściany. Możecie go dostać w naszym sklepie. Jest również do tego zatwierdzony. Nie używajcie innego materiału, bo to może szybko pójść źle. Sprawdźcie raz na planeo kropka T G, tam znajdziecie wszystko. Takie rzeczy jak ogrodzenia, tarasy. Płyty sprzedają się teraz całkiem dobrze. Dlatego powiedzieliśmy, że zrobimy już wideo online. Jak już mówiłem, są one super łatwe w obróbce. Wyrzynarka, piła ukośna, mam je zawsze ze sobą, jak teraz zaczynamy. Najpierw mierzymy. Jasne, jak się stąd wydostać? Tak to jest teraz. Ustawiłem już laser. Zawsze kończymy na górze pełną płytą. To znaczy, że na dole coś przytniemy. Już to obliczyliśmy. Zrobiłem już linię i ustawiłem to już laserem, tak abyśmy osiągnęli tę wysokość. Teraz zaznaczymy to sobie dookoła raz i jeszcze raz to zmierzymy. Może się zdarzyć, że tam na dole jest kawałek dwadzieścia dwa centymetry. Może się zdarzyć, że tam w rogu jest dwadzieścia dwa i pół. Ważne jest tylko, aby wszystko było w poziomie. To jest zatem najważniejsze. Jeśli pierwsze rzędy, powiedzmy później, przykleicie, to na tym budujecie z innymi. To jest tylko taki zarys. A błąd polega na tym, że jest to wkładane jedno w drugie z krzyżowym spoinowaniem, później bardzo delikatna spoina. Również, że wyglądają elegancko. Tak, a potem po prostu zaczynamy. Jeśli nie macie teraz lasera, uzyskajcie tę wysokość i zróbcie to. Chciałem Wam to tylko pokazać. Jeśli to macie, to narysujcie ręcznie, a potem również żaden problem, absolutnie.
Najważniejsze tutaj jest, gdy robimy krzyżowe spoinowanie, zmierzyć dokładnie wcześniej. Jak już mówiłem, linię dodatkowo sobie narysowałem. Narysowany raz, że mam pojęcie. Następnie raz na następnej linii laser, żeby wszystko było jednolite. Tam z tyłu z wyrównaniem też ważne, to znaczy najpierw przyciąć z grubsza, sprawdzić, czy pasują, a potem proszę dopiero kleić, bo inaczej będziecie mieli bałagan. Wałeczki. Również bardzo ważne, wszędzie zostawić około czterech milimetrów odstępu do stałych elementów konstrukcyjnych lub w rogach przy podłodze. Również istotne, dlatego zawsze używajcie odstępników. Tak, a tutaj mamy teraz płytę X L, ona też ma to. Rowek tutaj, który pasuje tutaj do pióra płyty ściennej. Najpierw delikatnie wkładamy ją tutaj. Zobaczcie, że fuga tutaj jest już zamknięta. Tutaj nie mamy takiego wzoru fug jak przy innych. I następna również znowu z boku tutaj po prostu wchodzi. Przyłóż i potem w dół. Ostrożnie. Wtedy automatycznie tworzy się tutaj fuga. Dobrze docisnąć. Jak już mówiłem, to jest bardzo prosty system. I jak już mówiłem, ważne jest naprawdę wcześniej przyciąć. Można zobaczyć, zmierzyć.
Więc teraz chcemy Wam raz krótko pokazać, jak oblicza się taki wycinek, kiedy mam coś takiego typu zawsze robię to tak dokładnie, jak to możliwe. Najpierw zaznacza się płytę, jak miałaby tam trafić. Każdy może to zrobić na swój sposób. Możecie to teraz zrobić w ten sposób, że narysujecie sobie tutaj środek, zrobicie krzyżyk albo weźmiecie teraz krawędź zewnętrzną. Płyta, tak to naprawdę później wchodzi. Teraz mam tutaj mój wymiar. Aha, zwrócić na to uwagę. Jeśli macie ciemne płyty, kreska ołówkiem jest tutaj bardzo słabo widoczna. Zawsze mam jeszcze kredkę, najlepiej do rysowania na płycie. Na zewnątrz świeci słońce. Kiedy się tam tnie i słońce tutaj świeci, w zależności od tego, jak pada światło, kreska ołówkiem jest niewidoczna. To mała wskazówka, jeśli kiedyś pracujecie z ciemnymi materiałami. To jest teraz nasadka sześćdziesiąt cztery w wielu rozmiarach. Musicie sprawdzić, czy to macie, ale to jest taki standard przy puszkach. Każdemu się to naprawdę zdarza.
Teraz oczywiście jasne jest, że najpierw przed klejeniem trzeba to sprawdzić. Może zdarzyć, że przesunie to o dwa milimetry, przesuwa się odrobinę. To zawsze przez odstęp od krawędzi fugi. Może się zdarzyć, że przesunie się o milimetr. Nic strasznego, mieliśmy dopasowane, nie rozpaczajcie. Tutaj zawsze zwracajcie uwagę na krzyżowe fugi. Może się zdarzyć, gdy wkładacie je od góry i przesuwacie, że przesunie się o jeden do dwa milimetry. Zawsze miejcie na to oko podczas montażu. Ponieważ klej jest świeży, mogę robić co chcę. Za dwadzieścia minut nie będę mógł już tego przesunąć. Łapię dość szybko, naprawdę. Więc gdy teraz kleję ostatni rząd, tutaj trzeba pracować dość dokładnie, ale tutaj trzeba pracować bardzo dokładnie. Tutaj musi być wycięta dokładna, prosta linia, ponieważ dochodzimy do profilu końcowego. Wkładam go teraz bezpośrednio później, tutaj po tym jak świeżo przykleiłem. Dlatego teraz przy... Nałóż klej już na panele. Wiem teraz, że tutaj na górze później będą moje szyny, więc robię sobie tutaj już małą kiełbaskę z kleju. W razie potrzeby można to trochę poprawić. Nie chcę mieć kleju na powierzchni. Biały na czarnym to nie wygląda dobrze. Jeszcze mały kawałek, który zawsze biorę do sprawdzenia, co tutaj mam. Muszę również znać odległość. Tutaj przy wnęce chcę mieć równe przejście. Chcę naprawdę mieć niszę. Wcześniej sprawdzam, jak daleko muszę to tutaj przyciąć i to musi być cholernie proste. Tutaj, wszędzie tam, gdzie umieszczacie te elementy, musicie pracować niezwykle czysto. Czyli tutaj właściwie później tak, to tutaj. Na zakończenie to samo tutaj na górze i wtedy zostanie to tutaj wsunięte. I tutaj zaraz wejdzie ta długa w trakcie klejenia. Wtedy mogę jeszcze trochę zmieniać. Kiedy klej wyschnie, nie mam już szans. Tak mogę jeszcze trochę optymalizować. Nie zdziwcie się, te, które tutaj leżą, wszystkie już przyciąłem. Tam wszędzie na górze krawędź jest już przycięta, abym tutaj profil mógł dokładnie wyrównać z dawną krawędzią tkaniny. Jako zakończenie nałożyć i wtedy wygląda to też czysto i przede prosto. Zawsze ta wargi tutaj na górze, nie chcę jej tutaj tak widocznie zostawiać. Dlatego jako zakończenie raz profil. I jak już mówiłem, gdybym teraz nałożył profil w ten sposób, zawsze widziałbym tutaj szarość z wargi. Wyglądałoby tak ładnie. Dlatego w każdym przypadku odciąć wargę.
Teraz właśnie tnę ukośne cięcie na długim kawałku. Przykładam to i dopasowuję od razu do drugiego kawałka. Ważne, najpierw wykonać cięcie ukośne, a potem dopasować element. Ale to może się przesunąć tarczę piły, tak że brakuje wtedy około dwóch milimetrów. Wtedy macie głupią szczelinę. Teraz nie mogę mówić, żeby mi się to nie przytrafiło, ale po prostu pomińmy to. Zanim zapomnę oczywiście, jasne, teraz to tak tutaj przykładam, ale kiedy zaraz stanę przy pile, żeby wiedzieć, jak to muszę ciąć, robię sobie chętnie notatki. To zostanie tutaj tak odcięte. Już sobie robię taką markę, żeby od razu wiedzieć, aha, można się szybko pogubić, kiedy znowu jest się przy pile. Tam są, wszyscy są na zewnątrz. Eugen, MacGos, wszyscy, Alex, wszyscy. Robią filmy bez końca. Już znowu wariuję. Sprawdzam, czy wszystko jest ładnie. Równo. Also, żeby to było tutaj ładnie czyste. I to już wygląda czysto i to jest bardzo proste rozwiązanie. Jeśli teraz tutaj się pomyliliście, powiem na tej fudze i widać tutaj lekko coś z fugi. Możecie to również, kiedy później uszczelniacie silikonem, to trochę to zaklejcie i wstrzyknijcie tam coś. To może się zawsze zdarzyć. A teraz właśnie wycinam tutaj od razu też ukośne cięcie, które trochę wystaje, a potem dokładnie zaznaczam tutaj ukośne cięcie, tak jakby, więc potrzebuję, teraz potrzebuję drugiego ukośnego cięcia, idzie w tym kierunku również raz dla orientacji zaznaczenie. I tak to naprawdę musi potem wyglądać. A teraz tutaj. Teraz potrzebuję ukośnego cięcia. Ani tutaj, here. Wtedy mamy dokładnie ten punkt tutaj. Ach tak, co jest również bardzo ważne, gdy wycinacie ukośne cięcie, gdy wycinacie te leżące w narożnikach, to musicie je położyć na ukośnym cięciu do góry. Jeśli macie teraz takie przejście, które idzie dalej w dół i nie jest jakby w narożniku spotyka zrobić taki zewnętrzny narożnik, wtedy musicie to położyć płasko na pile ukośnej. To jest również bardzo istotne. Nie dziwcie się, cięcie nie pasuje.
A więc teraz przechodzimy do malowania tynku. Na co musicie jeszcze zwrócić uwagę? Malujemy tutaj nasze sol silikaty, ponieważ robimy system mineralny. To zawsze dobrze sprawdza się w łazience. Nie używałbym tutaj, jeśli to możliwe, akrylu do uszczelniania. To może zawsze powodować pęknięcia. To jest trochę kruche. Zawsze chętnie używam tego materiału tutaj. To jest również od innych producentów. To jest coś w rodzaju wody szpachlowej w tubie. I teraz właśnie zaczynamy to wyciskać, a potem idziemy dalej. Więc teraz znowu nadszedł czas. Najpiękniejsza część w życiu rzemieślnika. Skończyliśmy w naszej łazience. Wygląda znowu naprawdę uroczo. Tutaj. Nie było też trudno z naszą StrongWall na ścianie, aby to przetworzyć. Również z całkiem delikatnym wykończeniem wygląda naprawdę elegancko. Wszyscy, którzy tu wchodzą, są zachwyceni. Super łatwy montaż, po prostu z odrobiną kleju montażowego nałożony na stare płytki. Bardzo proste, także dla majsterkowiczów. Zajrzyjcie ponownie do naszego sklepu. Mamy również inne marki, odcienie kolorów. A jeśli coś sobie wybierzecie, możecie również zamówić darmowe próbki.
Wszystko znajdziecie na planeo kropka d, koniecznie tam zajrzyjcie. Tak, a poza tym możecie nam również napisać kilka komentarzy. To zawsze nam pomaga, daje nam trochę informacji zwrotnych. I tak, jeśli macie jakiekolwiek pytania, napiszcie do nas maila lub zadzwońcie. Mamy super kompetentny zespół w planeo. I tak, i oczywiście, nie zapomnijcie zasubskrybować, dajcie kciuk w górę. I do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.